Babka, wyjscałem się. Dała jeszcze muszę mieć te tabletki na go... Gorączkę. Ło kur. Babka! Ty, babka! Gdzieś ty jest? To to przepisał. Szlak trafi. Halo? Halo? Dobry wieczór, panie doktorku, no. Byłem, byłem dzisiaj z Szymusiem u pana, no. Gorą, no ten, co gorączkę miał, no. Dali, dali mi te tabletki, no, ale wie pan co, coś jest chyba nie tak. Po ścianach loto szlak trafi, no. No. Chyba źle działo, chyba źle, no. No, no i lepiej pan podjechał, no nie wiem co, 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 co robić, szlak trafi. No. Bab... Czekaj pan, babka. Babka, coś ty! Ja pierdolę. Panie doktorze, wie pan co? Musisz pan podjechać, no. Babce ty pierdala. Nie wiem, czy oni obydwoje nie wypili tych samych tabletek, no. Musisz pan podjechać, Rosła, bo ja sobie nie poradzę. Szlak trafi. Babka znów hulo. No mnie, panie doktorze, obchodzi, że żeś kuflowe szczelił. Tu jest gorąco sprawa, weź se taksi, no. Cekom, cekom. Szlak trafi. Coś tu się dzieje?